Hubert Urbański był bezrobotny. To słaby czas. Hubert Urbański uchodzi za jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w mediach, lecz jak się okazuje, jego kariera nie zawsze była usłana sukcesami. Był taki czas, że prezenter Milionerów był bezrobotny. Jak długo to trwało i co mówi o tamtym okresie? Ostatni czas jest u Huberta Urbańskiego burzliwy. trzydziestego czerwca prezenter oficjalnie zakończył wieloletnią współpracę z T V N, a już dzień później ogłoszono, że przejmuje rolę gospodarza teleturnieju Milionerzy w Polsacie. Pierwsze nagrania w nowym studiu odbyły się w lipcu, a emisja odświeżonego formatu ruszyła pierwszego września. Jak się okazuje, jedna z najpopularniejszych twarzy w polskiej telewizji była swego czasu bezrobotna. Hubert Urbański szczerze o trudnym czasie w karierze. W rozmowie z Magdą Mołek, która prowadzi kanał W moim stylu na YouTube, prezenter wspominał okres, kiedy znalazł się bez pracy. Niby wiemy, że to twoje miejsce w świecie medialnym jest ugruntowane, ale też masz za sobą lata, kiedy byłeś bardzo wysoko, bardzo znany, można by zakładać finansowo zabezpieczony. Potem bach, zgasło światło i byłeś bezrobotny. Długo byłeś bezrobotny, pytała Mołek. Jak przyznał Urbański, jego bezrobocie nie było kwestią kilku tygodni czy miesięcy. Na zero to chyba ze dwa lata. Tak, to słaby czas był, przyznał Urbański. Hubert Urbański mówi o realiach telewizji. Gdy dziennikarka zapytała, czy był to jego wybór, czy został po prostu zwolniony, Urbański opowiedział o kulisach pracy w branży medialnej, która, w przeciwieństwie do pewnych i potrzebnych zawodów, takich jak piekarz czy pracownik zakładu pogrzebowego, bywa nieprzewidywalna. To jest cały czas wpisane w etos tej pracy medialnej. Między tym, że jest się w mocnej sytuacji zawodowej, a nagle nie być, to jest kwestia krótkiego czasu. To wszystko jeździ na pstrym koniu. Najczęściej tak jest, że ktoś cię zatrudnia, albo nie zatrudnia, dodał.